Kamil Jóźwiak, kurwa, no nie, nie mogę zdzierżyć tego gościa, nie? Jest taki, kurwa, jest taki mierny. Lewy napastnik, kurwa. jedenaście meczy w tym sezonie, zero bramek. Jeszcze wygląda jak niedojebana sowa. Napastnik, kurwa, w reprezentacji dwadzieścia meczy, dwie bramki. Zobaczmy, kurwa, z jakim Gibraltarem to strzelił. Zobaczmy, z jakim Gibraltarem to strzelił. O ty, z Holandem i z Węgrami, ty, ale jaja, no. Hmm, hmm. Puchacz? Puchacz, kurwa, tego też. Ten to też jest, kurwa, przygłup. Ja lubię tych takich, kurwa, poczutych. O. <laughs> O. Nie, no ty to zajebiście, kurwa. Gra tylko w polskiej reprezentacji. <laughs> Nawet go, kurwa, w tym Unionie Berlin nie wystawiają. Niesamowite. Klich? Nie no, Klich to coś osiągnął. Klich... Y... On w Leeds nadal siedzi, ta. Nie jest ten. Wiesz, gra w, gra w Premier League, nie? Poza tym z Klicha była kiedyś, może nie tyle beka, ale z Klicha... On chyba do Niemiec poszedł, z tego co kojarzę. I tam... To był taki typowy ziomek, co wiesz, kupuje go klub, bo z polskimi zawodnikami tak jest zawsze. Oni idą za dwie bańki za granicę, siedzą tam rundę, nic nie grają i zaczyna się wypożyczanie ich przez trzy lata i potem kurwa wracają po tych pięciu latach, jak, im, jak już wydudnią ten kontrakt do końca i grają chujowo na tych wszystkich wypożyczeniach, to wracają do Polski. Kurwa, za każdym razem się tak dzieje. To jest wypożyczenie, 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 koniec kontraktu, wracają, wracają do Polski. No i on też był takim zawodnikiem. Tylko mu, mu dobrze chyba poszło w tym, nie? W Holandii. No. Pożyczenie, wypożyczenie, wypożyczenie. No. Znaczy, to go kupił Wolfsburg. Zaczął go wypożyczać. No wiadomo. Zaczął go wypożyczać i potem go kurwa sprzedał, żeby znowu go kupić i po pół roku go kurwa sprzedać? A oni go potem też kurwa sprzedali? Po roku? Kurwa ty. Niesamowicie oni są.
Dobra, Ka- Kasią tutaj zagramy. O. Żurkowski, zobaczmy co u niego. A już nie Fiorentina. Hm. Jakieś dwie bramki, tutaj asysta. Wypożyczenie. A zauważyłem, że Empoli i Fiorentina cały czas sobie ten. Bardzo dużo Polaków. Znaczy dużo Polaków. No było tam kilku takich, co? Pomiędzy tymi dwoma klubami ten, nie?